W pewnym zoo mieszkają słoń afrykański o masie sześciu ton oraz góralek skalny o masie trzech kilogramów. Masa słonia afrykańskiego jest większa niż masa góralka skalnego ile razy? No to Wy wiecie, że jedna tona to tysiąc kilogramów. Więc jeżeli mamy sześć ton, to będzie sześć razy tysiąc kilogramów, czyli sześć tysięcy kilogramów. I góralek skalny o masie trzech kilogramów. Masa słonia afrykańskiego jest większa niż masa góralka skalnego ile razy? No to musimy te sześć tysięcy podzielić na trzy. sześć podzielić na trzy to dwa i jeszcze te trzy zera przepisujemy, czyli będzie odpowiedź C dwa tysiące razy. Jestem ciekawa, jak uważacie, czy to zadanie było trudne, czy może łatwe i czy generalnie jak Wam idą powtórki do egzaminu ósmoklasisty.